Jedziemy. Będzie challenge, będzie wyzwanie. Zobaczycie jakie, niedługo się dowiecie. Jedziemy nad morze i tylko na dzisiaj Agnieszka przygotowała coś do zjedzenia. Natomiast przez wszystkie dni, kiedy będziemy nad morzem, będziemy żywili się tylko i wyłącznie w restauracjach. I to będzie wyzwanie, challenge. Zobaczymy, jak się uda przez cały wyjazd jeść zgodnie z dietą rozdzielną. Jesteśmy w knajpie. Dzieci są głodne. Zamówiliśmy rybkę plus różne sałatki. Nasz token ma numer dziesięć i czekamy, aż zapika, żeby pójść po odbiór i zapłacić. Popłacimy po odbiorze, bo wszystko jest na wagę. Będą dzisiaj rybki. Zadowolone?
Tak, tak. Hej, on,
Właśnie pika nasz token.
on chodzi sobie.
Idę po odbiór i zapłacić. Pierwszy nasz obiadek jest rybka. Wzięliśmy trzy kawałki, dla mnie i dla Agnieszki po jednym i dla Oliwki i Amelki drugi kawałek na pół. A do kompletu jeszcze cztery sałatki, w tym jedne sałatki razy dwa. Także będą, będzie dużo sałatek i nie, nie wzięliśmy żadnych frytek.
Ej, mamo, dawaj mi.
Wchodząc po odbiór zapytałem się tych, czy to krzesło przy drzwiach to stoi po to, żeby klient nie miał gdzie usiąść z wrażenia, jak dostanie cenę?
Jestem ogród.
Mm, nie, skąd?
Daj trochę ogród.
Okazało się, że ten, za nasz obiad zapłaciłem sto trzynaście złotych. Podejrzewam, że na Teneryfie obiady były tańsze. Obiad zgodny z dietą rozdzielną. Dużo sałatek, każda kosztuje trzy złote, taka sałatka plus rybki. Sałatki osiemnaście złotych, rybki niecałą stówkę. Polecili nam buraczki i powiem wam, że spróbowałem te buraczki i buraczki są naprawdę dobre. Zaraz dobiorę się do rybki, a potem podzielę się z wami, jak to smakowało.
Gdzie mama?
Panierka jest chrupiąca. Panierka jest chrupiąca. I w środku rybka też jest dobra.
Dobrze! Dobrze!
Dorsz.
Mamy cztery rodzaje surówek. Kapustka, ogóreczki, buraczki czerwone i jakaś kapustka miks. No i oczywiście ta rybka.
Niam, niam.
I buraczki są naprawdę wyśmienite. Mm. Zobaczymy, co dalej.
Dobrze.
Jak dzieciom smakuje w restauracji, to znaczy, że musi być dobre.
Niam. Dobre jest.
No to tata bierze się za rybkę. Dzieci wsuwają, znaczy, że dobre, tak?
Mm.
A Oliwce co najbardziej smakuje?
Trzy surówki.
Jakie?
Buraczki, ogórki i kapustka, którą już zjadłam.
Tata też zjadł kapustkę, drugą porcję buraczków. Jeszcze mamy jedne ogórki. No dobra. I w końcu tata się musi wziąć za rybkę.
Dobra rybka. Dobra rybka.
A to małe się zapchało, takie dobre. Tak smakuje. No muszę się wziąć za tą rybkę w końcu zamiast nagrywać. Mama już też prawie zjadła całą rybkę. Tylko tata nagrywa i nie zajmuje się jedzeniem.
Niam.
Byliśmy na obiadku. Był dorsz i cztery rodzaje surówek. Wzięliśmy w sumie sześć surówek. I powiem szczerze, że jestem bardzo mile zaskoczony, jeśli chodzi o smak rybki i smak większości surówek. Niektóre wystarczyło tylko dopieprzyć albo dosolić. Tam był pieprz, sól, potem poszedłem, ale nie wziąłem ją od razu. Natomiast pozostałe już bez żadnego przyprawiania były ok. Ale teraz powie nam specjalistka, co nam na ten temat myśli.
Jedna jedynie mogła troszkę pójść w wątpliwość. Rybka była super, panierka była świetna, bo aż chrupała w zębach. A surówki też były pyszne.
Także, będ-, Także będąc na wczasach można spokojnie skorzystać z diety rozdzielnej, po prostu zamówić sobie rybkę czy coś i dobrać do tego surówki i nie trzeba wcale wciskać żadnych ziemniaków, kartofli czy innych, które nam, nam zaoferują w knajpie w gotowym zestawie. A jak mam być szczery, jakbyśmy zamówili cztery zestawy, to byśmy zapłacili niewiele mniej aniżeli za tą rybę, która naprawdę była duża, bo jak obliczyłem, zjedliśmy ponad kilogram ryby, a kotlecik zazwyczaj ma dwieście gram, także porównując to i wyrzucając frytki, spokojnie myślę, żeby kosztowały nas, kosztował nas obiad niewiele mniej, bardzo podobną kwotę. A wzięliśmy rybkę, no bo przecież jesteśmy nad morzem.
Pizzę możemy sobie w domu zamówić. O, albo zrobić. Jednej rzeczy w tej knajpie brakowało, a mianowicie wykałaczek. Okej, przeżyjemy. Wasze subskrypcje, łapki w górę i komentarze bardzo motywują nas do działania i nagrywania kolejnych filmów, więc zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Piszcie komentarze, zadawajcie pytania, a my będziemy na nie odpowiadać. I do zobaczenia w kolejnym filmie.